Oj, co jest? Co jest? Czemu światło zgasło? Czemu on ma takie dziwne oczy? Ej! No widzowie, dzisiaj sobie będziemy grali w g- taką gierkę na, na Robloxie Bezsenność i, i to jest na po początek. Ostrzegam was, żebyście nie oglądali tego, jak się, jak macie słabe nerwy, no to tego nie oglądajcie. W tym odcinku mogą być straszne rzeczy, więc no lepiej ten. W ogóle mam tego, e, przywróciłem starego skina. Przejdź, przejdźmy do oglądania. Siema widzowie, dzisiaj sobie zagramy w taką gierkę na Robloxie Bezsenność i to ponoć jest horror i ciekawe, czy ja w tym wytrzymam, bo nie wiem, czy widzowie wytrzymam. Ja mam, nie wiem, ja nie mam słabych nerwów, raczej wytrzymam. Ej, jaka straszna muzyka jest w tej grze. Ja sobie dźwięki wyciszę. W ogóle zostawcie suba na kanale, bo dobijamy czterdzieści tysięcy do końca roku. W ogóle, zobaczcie w ogóle, przywróciłem starego skina w ogóle. Napiszcie, czy fajnie. Mi się ten skin tak podoba, że nie wiem, dobra. Cel, porozmawiaj z mamą, porozmawiajmy z mamą. W ogóle jestem strasznie zmęczony. Ostatnio martwiłam się o twojego tatę. Nie przestaję pić Bloxy Cola. Idź porozmawiaj ze swoim tatą i sprawdź, co z nim jest nie tak. Dobra, idziemy widzowie porozmawiać z mamą, z tatą. Sauso, ze Siasiol. <laughs> Ja mówię na rodziców Siasiolka i Siasiol. Dobra, dobra. Nawet tego... <coughs> Dotarłem do ostatniej puszki, nie chcę. E, shop. Bloxy Cola. I kup mi coś, dobra. Idziemy kupić y, tacie Bloxy Colkę. Ale i ładna ta gra jest w sumie. W ogóle jest nowy update w mojej grze Miasto Bartiego. I niedługo będzie film, jakby co. Dobra. Ja jestem śpiący, rozmowa. Ej, czemu każdy ma zmęczoną minę? Mm, Bloxy Cola jest za mną. Ej, skąd on od razu wiedział, że chcę Bloxy Colę w ogóle? Dobra, idźmy sobie w tą stronkę. Idziemy, idziemy przynieść staremu Bloxy Colkę. Znaczy tacie, stacie idziemy przynieść Bloxy Colkę. Yy. <laughs> Dobra. Lecimy. Ej, tata, łap! Bloxy Colkę, rozmowa. Masz, masz. O, jak bardzo tęskniłem za tobą, moja miła, moja jedyna miłość, Bloxy Cola. Ej, co jest? Trzęsienie ziemi. Tato odleciał z ogniem. No, sami wiecie co, ale dobra. Jakby co, jestem dzisiaj odklejony, bo mam nowe, bo mam starego skina i jestem mega odklejony.
A pamiętacie, nowy skin, odklejony Barty. Zostawcie, napiszcie hashtag odklejeniec. Napiszcie w komentarzu hashtag odklejeniec, jeśli widzicie ten moment. Dobra, co ta babcia ogląda? Straszna jest muzyka w tej grze. Dziękuję za przyjście mi pomóc, pakiet. Mm, potrzebowałem pom- pomocy w dostarczeniu paczki do sąsiada. Dobra, mm, tam paczka musi być do tego sąsiada. Yy, ma nie martw się, pod... Ej, czemu ten sąsiad uwa... Ej, jest całkiem dziwnym człowiekiem. Dobra, ej, czemu to... Ej, ten, te domki wszystkie w ogóle buźkę przypominają. Patrzcie, u góry są oczy, na dole buzia. Rel. Ej, co to jest? Paczka. Powinno pisać paczka, a nie pakiet. Dzień dobry panu. Ej, czemu tutaj jakieś tu nic nie leci w tym telewizorze? Rozmowa. Yy, dobra, yy, oglądaj telewizor z sąsiadem. Dzięki, chyba mógłbyś jednak pukać. Ej, no my nie zapukaliśmy. Skoro już tu jesteś, to czemu nie oglądasz ze mną telewizji? <clears throat> Nie chcesz ze mną oglądać telewizji? Ha, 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 fajny żart, kolego. Ej, on jest straszny. Powinieneś uważać, z kim żartujesz. Co, co to za pupkat? Nie wiem, ja stąd wychodzę, nie? Ej, nie, nie da się stąd wyjść. Co to za pupkat? Ej, dziwne. Otwórzcie te drzwi. Zaraz go pobiję, tego typa jakoś, nie wiem. Wchodzę w ten telewizor. Ej, co jest? Co jest? Czemu światło zgasło? Czemu on ma takie dziwne oczy? Ej! Myślę, że prąd właśnie zgasnął człowieku. Ej! Co jest, widzowie? Dobra, ja tego nawet nie czytam. Dobra, idziemy temu panu jakiś prąd tam. Ej, Jezu, ej, ja się boję takich gierek. Ja, ja naprawdę się teraz boję. Nie, ja się naprawdę boję. Ciemno tu jest. Teraz musimy chyba iść tutaj. Zresetuj. Ej, czemu to tak długo się robi? Ruczuś! Mm, dobra. Szybciej, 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 szybciej. Dobra, cel. Naprawić zasilanie za domem. Jestem za domem i naprawiam to dziwne. Ej, nic się nie stało. Ej, czemu w ogóle tutaj nie ma tych? Nie mam... E, bo jestem sam na serwie, bo to jest gra multi... Bo to nie jest gra multiplayer. No, mm, dobra. Lecimy, widzowie, sobie ten... O, jest ten typ, dobra. Jezu, nie chce mi się z nim rozmawiać już. Dziękuję nam po prostu.
O, idziemy spać. Ja się nie mogę wyspać. Spójrz. Dobra, lecimy do domku, widzowie, spać. Chyba że u sąsiada się zdrzemniemy. Ej, Jezu, ja się tak boję takich gierek. Zobaczcie, jaki tu ma creepy klimat. Ej, to naprawdę ma dla mnie creepy klimat. To chyba jest nasz domek, bo naprzeciwko jest ten sklep Bloxy Kolka. Dobra, o, mamiol, miamiol, miamiolka, socjolka. Idziemy się wyspać do jutra. Idź do domu. Ej, co to jest za oko dziwne? Nie wiem. Szybsza prędkość V I P Game Pass. Dobra, śpimy. Eee, Wygląda na to, że nie może zasnąć. Nie, mama! Dzień drugi. Dobra, lecimy porozmawiać z mamą, musimy. Lecimy, lecimy porozmawiać sobie z mamiopem. Dobra, e, mama. Mama, dobra. Ym, tata wciąż nie wrócił do domu od wczoraj. O kurde, mam dziewięć procent w telefonie. Idź do sklepu, porozmawiaj z sprzedawcą. Zaczyna mnie to niepokoić. Dobra, ej. Tata zaginął, musimy go uratować. Musimy uratować Dżadżołka. Dobra. Mm. Dobra, mamy rozmowa. Porozmawiaj z sąsiadką. Ej, skąd on wie, że szukam jego ten, że szukam jego taty? Że szukam swojego taty w sensie. Porozmawiaj z sąsiadką. Pff, gdzie ta sąsiadka mieszka, widzowie? Gdzie ta sąsi- sąsiadką? Gdzie ta sąsiadka niby jest? Ej, tu nie ma żadnego domku sąsiadki, czy co? To jest domek sąsiada. Mm, nie, no nie wiem. Gdzie może być sąsiadka? Ej, nie ma tu ża- Nie no, zostawcie suba, żebym to szybciej znalazł. Nie wiem, tam babcia daje tego pupkata ogląda. Babciu, ty się ten, ty się... Ty idź spać, a nie wiecznie tego pupkata. Przepraszam, że twojego taty nie było. Może sąsiad go zobaczył. Porozmawiaj z sąsiadką. Jaką sąsiadką? Jezus Maria. Nienawidzę takich gier właśnie, no. Gdzie ta sąsiadka? Bo nienawidzę gier, co nie, co nie da się nic zrobić. Nie wiem. Sąsiadko, no nie wiem, ja chyba kończę film. Chyba że wiecie, jak to zrobić, to możecie napisać w komentarzu, to zrobię drugą część. To narka, widzowie.